Uroczystości pasowania pierwszaków na uczniów naszej szkoły. Witamy!
Zuzanna, Łapuć Antonina, Ordziniak Kinga,
Taran Kira, Wojtuszac Zuzia, Wiśniewska Kaja. Prosimy Was o rozpoczęcie programu artystycznego.
Proszę się nie gniewać, jak nam źle wypadnie.
Bo my nie artyści, tylko małe dzieci. Cieszyć się będziemy, gdy brawo poleci.
I żeby egzamin był pięknie zdany. Może piosenkę zacznijmy właśnie, zaraz nam wszystkim zrobi się raźniej.
Setki nowych wiadomości pchały się do szkolnych klas.
I praca czeka nas. Śmiało dziś do niej wkroczymy, bo nauki nadszedł czas.
Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też. I będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz.
Nauczymy się też liczyć i poznamy cały świat. Będzie czas i na zabawę, każdy więc jest dzisiaj rad.
Ze spuszczoną głową powoli idzie pierwszak i wszystko go boli, bo tornister na plecach niesie, bardzo ciężko zaczął mu się życie.
Każda książka ciężka i ważna, bo nauka to sprawa poważna. Teraz wstawać rano już musi, strasznie tęsknię do swojej mamusi. Więc by tornister stał się lżejszy i pierwszak bardziej weselszy, pasowanie mu trzeba osłodzić, a będzie chętniej do szkoły chodzić.
Te zadania i sprawdziany już od 8 trwają lekcje. Chociaż każdy rozespany. Lekcja, dzwonek, znów nauka. Czemu nie ma więcej przerw? Przecież przerwy są najlepsze. Każdy uczeń o tym wie. A ja lubię się dowiedzieć. Przecież świat jest tak ciekawy. Kosmos, człowiek, świat natury. Na ciekawość nie ma rady. Tobie także to polecam. Weź swój zeszyt, teczkę, plecak.
I już więcej nie narzekaj. Szkoła wcale nie jest straszna. Spędzisz w niej wspaniały czas. To nauka i zabawa. Szkoła zawsze przyjmie nas. A ja lubię moją szkołę. Wcale mi się tu nie nudzi.
Wam w sekrecie, że jestem już bardzo zdenerwowany, bo za chwilę, jak pewnie już wiecie, będę na ucznia szkoły pasowany.
Cieszę się, że wszyscy tak tłumnie przybyli, by być razem z nami w tej radosnej chwili.
Pani dyrektor uśmiecha się miło i od razu strach gdzieś znikł i lżej na duszy się zrobiło. Nasza pani też tak patrzy szczerze, dobrze w szkole będzie, teraz już w to wierzę.
Wielka uroczystość dzisiaj w szkole, nasze ślubowanie. Za chwilę każde dziecko z pierwszej klasy uczniem się stanie.
Proszę o uwagę, panowie i panie, za moment pierwszaki złożą ślubowanie.
Kochane pierwszaki, myślę, że już wiecie, na czym polega ślubowanie i się nie boicie. Za chwileczkę nastąpi moment ślubowania i pasowania was na uczniów naszej szkoły. Nim to jednak nastąpi, musicie jeszcze jednak wykazać się pewną wiedzą. Będziecie teraz odpowiadać na pytania zadane przez starszą koleżankę. Dowiemy się, czy dzieci wiedzą, kim są i w jakim kraju mieszkają.
Uwaga pierwszaki. Pierwsze pytanie. Kto ty jesteś?
Polak mały!
Jaki znak twój?
Orzeł biały!
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi!
W jakim kraju?
W polskiej ziemi!
Czym ta ziemia?
Moją ojczyzną!
Czym zdobyta?
Krwią i blizną!
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze!
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę! Ślubuję być dobrym Polakiem!
Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Jak dla niej pracować, kiedy urosnę.
Jak dla niej pracować, kiedy urosnę.
Pasujecie na ucznia naszej szkoły. Pasujecie na uczennicę naszej szkoły. Pasujecie na uczennicę naszej szkoły. Pasujecie na uczennicę naszej szkoły. Pasujecie na ucznia naszej szkoły.
Na ucznia naszej szkoły, pasujecie na uczennicę naszej szkoły, pasujecie na uczennicę naszej szkoły, pasujecie na ucznia naszej szkoły, Karolek, pasujecie na ucznia naszej szkoły, pasujecie na ucznia naszej szkoły, pasujecie na ucznia naszej szkoły, pasujecie na uczennicę naszej szkoły, pasujecie na uczennicę naszej szkoły, pasujecie na ucznia naszej szkoły, pasujecie na ucznia naszej szkoły, pasujecie na ucznia naszej szkoły, pasujecie na uczennicę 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 naszej szkoły, pasujecie na ucznia naszej szkoły, pasujecie na uczennicę.
A teraz prosimy o zabranie głosu uczniów klas drugich.
Najserdeczniejsze życzenia i podzielić się kilkoma wesołymi poradami, które na pewno ułatwią Wam każdy szkolny dzień. Życzymy Wam sukcesu w nauce!
Niech każdy dzień przynosi Wam radość odkrywania czegoś nowego.
Nauki. Gumka to twój przyjaciel, ale odwaga do powtarzania nowych błędów jest nie. Nauka z pełnym brzuszkiem to przyjemność.
Prosimy o zabranie głosu pana burmistrza.
Bardzo serdecznie i gorąco Was witam, bo to faktycznie dla Was najważniejszy dzień. Zaczynacie już taką pełnoprawną naukę w naszej szkole. Jak widzicie, wszystko doskonale się udało. Nie było wpadek, ale to chyba też dzięki temu, że wasi nauczyciele, wychowawcy tak doskonale Was przygotowali. Ja wiem, że dzisiaj bardzo wiele jeszcze się wydarzy, bo pewnie rodzice i nauczyciele zabierają Was na jakieś atrakcje do Mikołajek. Ja też przygotowałem Wam takie skromne upominki, które później wychowawczyni Wam wręczy. No i chciałbym Wam życzyć na tą dalszą naukę w tej szkole, żeby zawsze Wam tak wspaniale wychodziło wszystko jak dzisiaj. A jak czasami wpadnie jakaś jedynka, to się nie przejmujcie, bo każdemu się to zdarza.
Przewodnicząca Rady Rodziców, chciałabym bardzo podziękować za zaproszenie na ten wyjątkowy dzień, w którym to właśnie dziś stałyście się częścią społeczności szkolnej. Przed Wami wiele wyzwań, wiele nauki, obowiązków szkolnych, ale także wiele wspaniałych chwil spędzonych w tej szkole, bo tutaj będziecie realizować swoje pasje, odkrywać talenty i poznawać przyjaźnie na całe życie. W imieniu całej Rady Rodziców życzymy Wam wiele radości, z poznawania świata, uśmiechu i sukcesów.
Powiedziałyście, były tymi, które będą Was prowadziły przez wszystkie lata nauki. Życzymy Wam radości, mądrości, samych szóstek i piątek na świadectwach i wierzymy mocno, że pokochacie Waszą szkołę, Wasze panie nauczycielki, koleżanki i kolegów.
Pani Annie Wilczyńskiej za serce jak pokoleniu wspaniałych Polaków. Dziękujemy.
Drodzy rodzice, kochane pierwszaki. Ślubowanie jest to bardzo ważny dzień w życiu każdego pierwszaka, bo mimo że naukę w naszej szkole rozpoczęliście 2 września, to tak naprawdę dopiero od dzisiejszego dnia zostaliście pełnoprawnymi uczniami naszej szkoły. Złożyliście przysięgę i zostaliście pasowani na uczniów. W tak szczególnym dla Was dniu, kochane pierwszaki, w imieniu pani dyrektor Bożeny Krupińskiej, jak i swoim, życzę Wam samych sukcesów w szkole, aby każdy dzień Waszego pobytu tutaj był radosny, bezpieczny, wypełniony po brzegi ciekawymi zajęciami. Aby nauka była dla Was przyjemnością, aby każdy z Was nawiązał przyjaźnie, które przetrwają długie lata. Abyście swoim zachowaniem, postępowaniem oraz wynikami w nauce zasłużyli na miano wzorowego ucznia, a tym samym spełnili oczekiwania Waszych pań, wychowawczyń i Waszych rodziców. Niech szkoła będzie dla Was drugim domem, a zdobyte tutaj umiejętności będą kompasem wskazującym Waszą przyszłą drogę. Wam, drodzy rodzice, życzę jak najmniej problemów z Waszymi dziećmi, zadowolenia z ich sukcesów, wyrozumiałości, jak coś im nie wyjdzie, owocnej i miłej współpracy z wychowawczyniami. A na ręce Waszych pań przekazuję przygotowane przez nas drobne upominki. Jeszcze raz gratulacje. Dziękuję.